Cześć, tu Klaudia z Customer Success. Na co dzień pomagam naszym klientom rozwijać ich sklepy internetowe, a dzisiaj pokażę Ci nową galerię zdjęć na karcie produktu, którą uruchomiliśmy w jednej z ostatnich aktualizacji. Już teraz możesz ją włączyć w swoim sklepie. Dzięki temu Twoi klienci będą mogli wygodnie przeglądać zdjęcia na karcie produktu oraz dzielić się linkami do wybranych zdjęć. Nowa galeria zdjęć dostępna jest dla wszystkich planów abonamentowych. Wystarczy aktywować ją w zakładce Wygląd i treści, Wygląd sklepu, Obecny szablon graficzny, Galeria produktu. Wybierz najnowszą wersję i zapisz. Jak nowe funkcje galerii działają w praktyce? Na komputerach zdjęcia można przeglądać w trybie pełnoekranowym i przewijać za pomocą strzałek. Przeglądanie zdjęć na urządzeniach mobilnych jest znacznie wygodniejsze. Można je powiększać do pełnych rozmiarów i nawigować za pomocą standardowych gestów dotykowych. Przeglądający produkt z łatwością mogą skopiować link do wybranego zdjęcia i przesłać go dalej. Odbiorca otworzy go w galerii na karcie produktu, co ułatwi mu zakup. W opisie tego filmu znajdziesz link do szczegółowej instrukcji obsługi nowej galerii produktu.